Hej moje cześć, z tej strony Władca Konia, to jest kolejny odcinek z Sonic X Shadow Generations. Dokładnie, nie było mnie znowu pół miesiąca na kanale. Znowu czekaliście na filmy. Dlaczego? Bo pierwsze, mam pracę, po drugie, a to wyjścia z znajomymi nieraz się zdarzają, a to kurczę jeszcze muszę, wiecie, sam ogarniać mieszkanie, bo sam mieszkam, a to zakupy, a to jakieś tam zawsze coś mi wyskoczy, a to odwiedziny u mamy, no generalnie kurczę, albo też po prostu kolokwialnie rzecz mówiąc, jestem leniem i dlatego z tych oto powodów nie ma tak często filmów i chciałbym coś z tym zrobić, ale jestem leniem i tak mówię, spotkania z znajomymi i tak dalej, praca, straty, pierdaty i tak dalej, tak dalej. Dobra, nieważne, przedłużam. Wytłumaczyłem się z tego, czemu mnie tak długo nie było. Jedziemy, bo zostały nam w sumie akt trzeci oraz chyba Final Boss, albo to jest akt trzeci, będzie teraz Final Boss. Boss w tym, kurwa, wysłów się, nie umiem mówić, bo szybko gadam, bo chciałem się szybko wytłumaczyć, to ja szybko mówię, jakbym na mefedronie byłbym. <gasps> Dobra, już uspokojałem się. Więc, to jest Shadow Generations. Jeżeli dobrze pamiętam. O kurwa, myślałem, że on przepadł i już nie wyjdziemy stamtąd, dobra. O. Teraz będzie Final Boss, ty! To jest wielka tak długo z tą grą? Ja pierdolę. Jezu, ale ja jestem żałosny, ty. Ja was przepraszam, że mnie tak nie ma, no jak mówię, praca, znajomi, mama czasami chce, żebym ją odwiedził, kurczę, też kurczę, czasami tak, że wracam z pracy i zamiast coś nagrać, to ja... No dobra, bo ścięło mi grę, a nadszedł czas.
Greed. Time to sever this bond between us forever.
I podejrzewam, że to będzie przesrana walka z bossem, to pewnie wszystkie umiejętności tej pory, jakie zdobyłem, trzeba będzie wykorzystać, to będzie pewnie mega przesrane. Proszę mi nie lagować, bo jeżeli ta gra mi wykraszuje, to spierdoli się całe nagranie, a tego byśmy nie chcieli, prawda? Wydawało mi się, ale przez chwilę, czy on miał dwa jądra pod mordą, nie, tak mi się wydaje. Ale to jest czarny Doom. Kuźwa, jakieś kulki mocy. Ja się boję. Ja jestem mega obsrany. Bo to myślę, że będzie mega trudne. Jestem ciekaw, czy to przejdę dzisiaj. No, ja bym bardzo chciał, żebyśmy mieli tą serię z głowy, bo muszę Undertale'a. Chciałem jakieś fajne horrorki ponagrywać. Ja już zacząłem to? To w sumie tak, ale... Co mówisz? L1. Ja pierdolę, co to jest? Co to jest? Panie, co pan robisz?
At your own peril.
A, kurwa, kurwa. O, LGBT coś.
Did you think I wouldn't surpass you?
Dobra. Okej. To jeszcze było kinda easy. To się okaże, że te dwa akty poprzednie, które przechodziłem, były as fuck, kuźwa, trudne, a walka z bossem będzie easy as fuck, nie? To byłoby bardzo dziwne. Dobra, fajne bombki. Duże.
Ja pierdolę. Gościu, on tu jakieś tetrisy urządza, on jest normalny. To jest normalne, on robi Tetrisa. D. Dobra, ej, to jest na razie jest trochę za łatwo, chociaż podejrzewam, że zaraz będzie This is my final form, prawda? Jak na razie nie, o kurwa, to jest bardzo nieładne, co on robi. Bo to jakimiś laserowymi kuźwa rzeczami strzela. Ej, ej, to się samo teraz przesunęło, chamstwo jebane.
Trying to overwork
It's not, not, mam zero ringusiów. Oż ty kurwa, oż ty gościu. Dobra, napierdalaj go. Dobra, pasek jest do połowy, więc nie jest źle, ale mamy zero ringów, więc jest tragicznie w sumie. Dobra, teraz będzie coś kuźwa O nie! Ja już widzę te fioletowe flegmy tam. Ja cię kurwa machen.
Perhaps I have underestimated your power.
Tak, tak, nie wiem.
Perhaps I should
Ja po prostu wcisnę cokolwiek, byle go zajebać.
Hollow threat.
5 ringów mamy, zawsze coś.
This isn't good.
Coś za łatwo idzie. Ja nie chcę nic mówić, ale już kurwa chyba zjebałem. Albo nie? Dobra, róbmy coś, byle żeby coś robić. No, uderz go, jeb go w dupsko! Niech go zabolą jaja! Żeby był bezbłędny do końca życia i nie spłodził żadnego cholerstwa więcej. Okej, cofnęło mnie. O kurwa, ma laserki. To po pierwsze. A po drugie... O matko, Hakuna Matata! Hakuna kurwa Matata! To jest obsceniczne to jest! No co jest kurwa, co ja tu zrobić? Cofa mnie kurwa w rozwoju. W ogóle mi się kurwa coś kurwa... O kurwa! No pierdolę, ja nie wiem, co się dzieje. Sorry, że klnę, ale jestem w emocjach. Dużych bardzo fest. Dobra, zginąłem. Nie. A. <gasps> Zapisało to! Okej, kozak. Kuźwa, nie wiem, co tu zrobić. Ja pierdolę, co to kurwa jest. Tu się złap, tu się złap. Aha. Super! To była pułapka! Ja nie wiem, co mam zrobić tutaj. Ja nie mam pojęcia, kuźwa. Nie wiem, co mam zrobić. Co się stało? Halo? Zdechłem. Kurwa, co? Dobra, to już jest trudniej. Nie wiem. No nie, czemuż tam przepadłeś? A mogę kwadrat wcisnąć, dobra. Czekajcie, bo ja już bardzo szarżuję. Chcąc szybko przejść grę i potem to się kończy tak, że ja lamię bardziej niż to konieczne.
Mnie cofa tu znowu, kurwa mać. Ty deplu. Kurwa, nie, nie, nie. Ale ja tam nie chcę z powrotem, no po co mi tam cofasz? Jesteś zjebany. A nie tu, o matko, kurwa, co to jest? No. A, bo kwadrat, no tak, kurwa, no, jasne. Mateusz jest głupi. Może teraz coś zrobisz? Fajnie, super, dobra. LGBT kółeczko, super. Akcja zero tolerancji. No i go zajebałem. To było takie proste, serio? To ja dwa akty rage'owałem tak tą grę ostatnie. A tu takie było takie easy peasy lemon squeezy? No dajcie spokój. A, okej. Odwołuję wszystko, co powiedziałem. To jest teraz Neon Devil, no zajebiście. I on będzie pewnie... I on ma nowy pasek, on ma nowy pasek i ja mam je... Oż ty kurwa go, nie. No, fuck you. Ja pierdolę. Co ty tu kurwa Tetrisa robisz, ja pierdolę. Sorry kurwa, że są przestery.
I have surpassed you. Time to end this once and for all.
Chciałem zebrać kuźwa... Nie, coś mam zrobić teraz? Co mam zrobić? R1? L1? Ja pierdolę, nie wiem. Mam coś zrobić teraz? Ała, wagina, wagina, wagina! Wagina! Waginex! Jak ty się sterowało, bo zapomniałem. To przypomni mi ktoś? Gdzie on jest? A tutaj. Ja go chcę zabić, kurwa, dostałem po ryju. Ej, co się, kurwa, co jest? Zostaw mnie! Zły dotyk boli przez całe życie. Ja nie wiem, troszeczkę... R1, L1, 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 R2. Ty, on dostał, teraz założyłem, ale... Czekaj, no. Ja bym chciał się obniżyć po tej, kurwa, kulki. Czy kulki, kulki, pierścienie, kuźwa, jasne. Ja wol! Ja nie wiem, co się dzieje, a te animacje to coś testują jakiś wpierdol mój, czy nie rozumiem? O. Ja tak bardzo nie rozumiem, co mam, kurwa,
This could work.
zrobić. Mi się kończą ringi. O, on coś wydupi. On się telepnął. Gdzie jest? A, tu jest. A teraz będzie animacja. Dobrze, ringi stopują się na animacji.
Ja nie wiem, to już jest ciężkie. Znaczy to nie jest ciężkie, to jest niezrozumiałe dla mnie. To jest w opór dla mnie niezrozumiałe. No nie, znowu to kurwa zrobił jakiś port. A tak, dobra, strzałkami, dobra. Kurwa, zbieraj ringi. Bo ci matka rodzona nie po... Co to robisz? Co to jest? Co to jest? To jest? To jest? Jakiś kuźwa macica twoja? To jest? Co to jest? Nie wiem, co to jest. Piękne. Wzruszające. Płakałem mocno. Ja nie wiem, co mam zrobić. Serio, co mam ci zrobić? Mam cię dotknąć? Kurwa, no rozjeb to w pizdu. Co, jakieś tetrisy, kuźwa. O nie, przepraszam. Tak się popłakałem, teraz jak się smutno zrobiło. No widać po mnie, ja jestem bardzo smutny. Proszę, zostaw mnie, nie lubię cię. Jesteś niemiły.
I am nothing. I have surpassed you.
Dlaczego tak mnie traktujesz? Co ja ci zrobiłem?
Time to end you once and for all.
Mój własny ojciec mnie nienawidzi. Jeden. No nie, bo tu ja... O, dobra. Teraz zrobiłem punktualnie, tak powinien. O, teraz... Dobra, okej. Teraz tak, trzeba się mocno hardo skupić. Bardzo, bardzo hardo. Oż ty kurwa gościu. Oż ty gościu! Zajebista piosenka, tak chciałem powiedzieć. To jest to I Hero of Shadow, czy takiego już tam, nie wiem jak to się nazywa. Coś tam Shadow... Shadow, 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 dokładnie, Shadow. Shadow the Hedgehog. A tak, bij mnie mocniej, kuźwa, bij mnie, napastuj mnie seksualnie. Tak mi rób, o tak! Poczochraj mnie swoimi czułkami. Trzeba idealnie wycyrkulować, mi każe, ale... Useless is your mother. Your mother is so fucking useless. O, zebrałem. Og. O, mam to, mam to. Zebrałem coiny z CS-a, co? Jakiego kurwa CS-a? Nie grałem w CS-a nigdy. No, prawie ma on ma prawie połowę paska. No to już jest tak easy. Prawie. Easy, prawie, tak. On znowu, co on robi? Znowu mnie bije? Nie, teraz będzie akrobację wyczyniał Shadow, okej, dobra. Kinda cool. Kurwa, no po chuja to się składa tak jak pojebane. O nie, to jest portal do Netheru. Do Netheru. No naprawdę nie wiem, co się dzieje, to jest takie dla mnie... Mega niezrozumiałe wszystko. O Jezus, znowu te puzzle, kurwa, szatańskie. Zginę, to się nie uda już. O nie, nie, ja już... Ja nie lubię takich poziomów, już naprawdę. To już nie jest fajne. Nie jestem taki jak ty, przewyższyłem cię.
I have surpassed you.
No twojego Shadow wyjebało poza szkale.
Time to end you once and
Biegnij. Ty kurwiu jebany! Pierdol się, ponów a nie, bo jak ponów próbował. Kurwa, co? Pierdolisz, kurwa! Nie! Ja tego nie będę powtarzał. Ja pierdolę, serio. No a kurwa, niech ci to porazi prądem, kurwa, w prąd twój, kurwa. Chuj ci w dupę. Tak, rage'uję się teraz, bo to już było przeginka. Ja byłem się to wycinać.
One eternity later.
Hejka, z tej strony Władca Konia, witam was 100 lat później. Generalnie chciałem wam powiedzieć, że jestem żonaty i że mam piątkę dzieci, ponieważ tak długo zajęło przechodzenie mi poprzedniego tego, jego jakby formy, tak, nazwijmy to tak. No i ja mam już co najmniej z 200 lat, no więc fajnie. I w ogóle brodę miałem, ale zgoliłem. I byłem jak normalnie Gandalf szary. Więc generalnie spoko. Nie wiem, czy ty kuźwa jakiś Bloodline'a gadasz, człowieku. Harry Potter i Książę Półkrwi normalnie mam tutaj jakieś wygrywane roleplay. Bij go, napastuj go seksualnie! Żeby go zwieracze bolały do końca życia. Żeby nie mógł kurwa usiąść. Pierdolony kutasina. Tu. Będzie znowu napastnik. To nie jest takie trudne, tylko że muszę się skupić na umieniu tych fioletowych kurwa ścian i czerwonych. Teraz masz szybko. Napierdalaj! O tak, dobrze, masuj mu oko Saurona, tak. Dobra, biegnij. Szybko. Nie! <laughs> Dlaczego mi to zrobiłeś, szmato? Już bym cię miał na hita, kurwa, bo się ringi kończą, no. Pedał. Strzelaj tym gównem, co? Nie, teraz gdzie podłogę układał, kuźwa, jak DK jakieś obsrany. O kurwa, podłogi kurwa układa, nie? Nie laguj. Rzucaj, kurwa! Nie, kurwa, jeszcze nie rzuci, tylko otworzy portal, kuźwa, do Narni, nie? Kurwa, szafka zniknięć. Zresztą to nie jest szafką, w żaden sposób nie przypomina szafki, ale... No kurwa, bij mnie. No nie laguj mi! Jeszcze co? Ja pierdolę. No on jest kurwa zjebany, naprawdę. Ja nie wiem, co tu mam kurwa zrobić teraz, no.
Jezu, może ringi jakieś wejść. R2. Bij go kurwa, bij go kurwa mocno. Co?
Your future is already decided.
L2.
We will be one.
To będę chyba quick time eventy? Czy co? Jezu, muszę się hardo skupić, bo nie wiem, czy będzie quick time eventów. Jestem tak spięty, że mi zaraz kuźwa się zesram tutaj, no. Na pomarańczowo. No, muzyka jest koksuwa i tak. Naciskam go, o tak! Tak, mocno, maszujemy. Co się się włącza ambicja, nie zatrzymasz mnie. I kto tu mówi o ambicji, Shadow? Koniec? Wygrałem? Czy jeszcze kurwa trzecia forma, która mi przylaży grę? Chyba jeszcze trzecia forma. Nie gadaj, kurwa człowieku, już mam dosyć. Daj mi święty spokój. 23 minuty, to i tak nie jest dużo, ale... Materiału, ale... O, mi gra zwolniła do jakichś 45 FPS-ów. Jaki kurwa ponętny wzrok. Co mi teraz robi? Mój ojciec jest strasznie szpetny, jeżeli mam być szczery. Taki kuzia moszno głowy strasznie. O, Ultimate Life Form! No i zobaczymy. O kuźwa, panie. Zakończ to i oszczędź mi człowieku bólu już psychicznego. Błagam cię, no! Ta walka z nim to była naprawdę stresująca, serio. Niby nieskomplikowane, a jednak skomplikowane, nie? No to jest mosznogłowy, ewidentnie. To jest z dupy do mordy zaur, o! To jest z dupy do mordy zaur normalnie. Ale mi wibruje, tak patrzę, ja nie wiem. W dupę sobie wsadzę potem. I tak oto wszechświat powstał. Wielki wybuch był i wszechświat się narodził z takiego wielkiego wybuchu właśnie, tak to zmyślam. Ciekawa karanga. C. Jak cycole, super. Ale go pokonałem. Ej, to nie było takie trudne, prawda? Znaczy, dobra, musiałem powtórzyć jeszcze raz ten etap od początku z tym Black Doomem, jak była jego pierwsza forma, bo zrąbałem, ale... Matko! Spokój się, kolego. Nie wiem, czy słyszeli, jak położyłem na początku, tak kurde się zatrząsł, że... Ale zgaduję, że Maryję i tak stracimy, no bo... Tak już może być i koniec. Ale kuźwa, przeszliśmy grę, ja pierdolę! Że tak kurde długie przerwy miałem o niej, że w końcu przyszedłem.
Work. Perfect timing, too.
O! Cześć, Róż.
Sonic is getting ready to confront the monster.
That trapped us here. If I'm going to switch the emeralds without him noticing, we have to do it now.
Very well. I leave it to you.
Okay, I'll take care of it.
Fajnie jak tego się wiąże z Sonic Generations, tak mi się wydaje przynajmniej, że tak się łączy. Bo nie przyszedłem do tego Sonic Generations, więc...
Aren't you coming? He might need your help.
I need to settle something first.
Maria.
Whatever.
<laughs> Okej. Ale mam gorącego laptopa.
Shadow? I knew you could do it.
No niestety.
Maria!
I'm okay. Really.
Professor, what's happening?
Na pewno?
Huh?
No znikają, bo co, bo to były w sumie bardziej wspomnienia, no.
Without Black Doom's influence, the time anomaly is beginning to heal. We are returning to our own point in time.
Well, shit happens.
Stop Rouge. Use chaos control. Stop this moment in time and...
Shadow? No. I don't want to be frozen in one place in time. Besides, your friends need your help.
On ma przyjaciół?
I don't know what's going to happen.
O.
I know I'll see you again. And if fate draws us apart, I will always be in your heart.
Czy to jest jakieś nawiązanie do jednej ze scen w tam Sonic Adventure? Że widział jej ducha? Ale to mówię, aha, to samo, nie wiem. No, tak mi się wydaje, nie grałem w Sonic Adventure żadne, więc mogę się mylić, ale...
Wait.
Tam Shadow Hedgehog? Nieważne. Zresztą chuj mi obchodzi teraz to jest wzruszająca scena. Bo ci pękną te ringi, co masz na sobie. No. No i teraz Shadow sobie zapali jointa z nerwów. Co to kuźwa? Co on kuźwa? No, nieważne, nie, dobra, nie, bo to będzie zbyt zwyrolskie, nawet jak na mnie. Okej. Super ending. Czy no... Gdzie Polas to ja nie wiem, bo że to jest, ma związek nie z Sonic Generations, może z nimi gra, nie wiem, no w każdym bądź razie to było Shadow, to jest bardzo mega fajna produkcja, mi się naprawdę mega grało w tą grę i nawet jeżeli momentami się rage'owałem, zwłaszcza przez dwa ostatnie odcinki i tutaj troszkę też, bo no sami widzieliście zresztą, jak kuźwa kinąłem ponów próbę i kompletnie musiałem od początku zacząć etap, nie od tego Neon Dooma, tylko od normalnego Black Dooma.
Czarnego Duma, tak? To poza tym gra mi się naprawdę fajnie, była mega fajna giereczka, poziomy są zajebiście wykurwiście fajnie zrobione, graficznie miodzio, miodzio, naprawdę, muzyka oczywiście to wyjebana fest i tak jak nie każda gra Sonika musi być dobra, tak w każdej grze Sonika jest dobra muzyka, nawet jeżeli sama gra z serii Sonic jest chujowa. Przykład na przykład po już osławionym Sonic 06. Także to było Shadow Generation, mi się mega, mega podobało to grę. Trochę szkoda, że już ją skończyłem, że już nie będzie dalszej fabuły, dalszych nowych poziomów. Zostały mi sobie tylko ewentualnie wyzwania jakieś tam do robienia. Bo chyba jeszcze są jakieś, no i znajdźki, ale nie wiem, czy mi się chciało czy to robić. Bo ja nie jestem typem, co robi gry na 100% jakoś nie. GTA 3 to była jedna gra, którą tak bardzo chciałem wymaksować, bo to jest jedna z moich ulubionych części, może mało rozbudowana i fabuła jest taka, no w sumie dosyć prosta, ale gra mimo wszystko to było moje pierwsze GTA i mam do niego dużą nostalgię. W każdym razie skoczyłem się do The Hedgehog, Shadow the Hedgehog, a ja gadam o jakiś GTA. Więc bardzo mega fajna gra, mówię, poziomy zajebiste, muzyka, grafika fajnie, wszystko dojebane. Bardzo mi się ta gra mega podobała. Czy będzie Sonic Generations? Raczej wątpię, bo mi się nie będzie chciało. Co będę planował, to może w tym tygodniu, żeby live streama z dupy, tak. Z dupy zrobię. Streama, dokładnie. Pokażę wam dupę owłosioną moją. Nieważne, że chciałem, bo wylaczyłem, co ja chciałem zrobić. Streama z Sonic Adventure 2, oczywiście Shadow the Hedgehog, bo chciałem tę grę przejść, bo ją czy kupiłem, oczywiście kupiłem, ja nie piracę gier, ja, broń Boże, nie. Kupiłem tą grę, więc ją na pewno zrobię na live streamie, bo już miałem to wielokrotnie zrobić, ale tak odkładałem to wszystko w czasie, bo mi się nie chciało. No właśnie. Bo albo uznałem, że wolę się spotkać czy coś i dobra. W każdym razie kończę, bo ja jeszcze chciałem Undertale'a, mówię, zrobić i jeszcze jakieś horrorki ponagrywam w czasie, bo dawno tu horrorków kuźwa nie było. Ja bym chciał jakiś fajny horror nagrać, jakiś indie, bo naprawdę chciałem jakiś fajny horror, jakiś w miarę taki fajniutki. Nie jakiś długi, tylko taki króciutki, czy jak nie wiem, na przykład, no nie wiem, jaki tam krótki horror indie, nie wiem. Coś tu, nie wiem, SCP Containment Breach, chociaż to też było trochę długie, to może nie, no jakieś, nie. Coś, no wiecie, jakieś krótkie horrorki indie, no ja już nie mogę teraz przykładu znaleźć z głowy, ale takie jakieś krótkie horrorki. Także tak, mega, mega, mega zajebiste to było, mi się mega ta gra podobała i to w sumie tyle, no nie wiem, bo trzeba to pomijać czy nie, że będzie jakaś cutscenka po napisach, ale nie wiem. Bo trzymam pomina, ale się boję, żeby nie ominąć jakiejś cutscenki, ty. No dobra. Czyli to w sumie było tyle. Już było tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i seria też. Ja przepraszam, że tak kurczę zaprzepaszczam ten kanał. Cały czas sobie obiecuję, że wrócę na pełnej kurwie. Teraz sobie obiecuję, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze, ale nie wiem, no. Chciałbym, ale Nie mam do siebie zaufania. Tryb online? No pewnie rywalcy z innymi graczami. Także jeszcze raz, to było na tyle, trzymajcie się, kocham was, pozdrawiam Wojtka, kocham Wojtka. Także było na tyle, trzymajcie się i bajo jajo. Boże, tego, co ja odkopałem teraz za tekst.